Słuchajcie, chciałem wam coś powiedzieć. Ostatnio doszło do tragicznego zdarzenia. Kierowca autobusu miejskiego, bodajże w Katowicach, zabił 19-latkę. Widziałem to nagranie i opowiem wam, jak wygląda praca kierowcy autobusu miejskiego, ponieważ przez ponad 9 lat, prawie 10 lat chyba, wykonywałem tę pracę w trzech dużych miastach. Jedno miasto w Polsce. Zaraz po zdaniu prawa jazdy na autobus w 2005 roku, po paru miesiącach dostałem się we Wrocławiu do MPK, gdzie pracowałem przez ponad rok, rok chyba i 2 miesiące, o ile dobrze pamiętam, jako kierowca autobusu. Po czym odszedłem stamtąd, bo praca w miesiącu wyglądała tak, że pracowałem 180 godzin. Zarabiałem na rękę 1200 zł. Jeżeli była premia bądź oszczędności na paliwie, to dostawałem 1300, a jak byłem chory, w jednym miesiącu dostałem 900. Dlatego musiałem stamtąd odejść, bo nie da się za 1200 zł wyżywić rodziny, zapłacić rachunków. Dostałem się do tej pracy tylko dlatego, że mnóstwo kierowców w tamtym czasie wyjechało za granicę pracować jako kierowcy za granicą. Więc tylko dlatego dostałem tą pracę. Po prostu było ogromne zapotrzebowanie i ja pracowałem na pół etatu. 180 godzin w tygodniu, przepraszam, w miesiącu. Do tego 180 godzin w miesiącu za 1200 zł i 2 tygodnie urlopu za cały rok. Nie wiem, jak wygląda sytuacja w Katowicach. Nie pracowałem tam. Ale kierowca, który pracuje tam 10 lat i leczy się na depresję, oznacza, że na pewno coś jest tam nie tak. Stres w tej pracy, niezależnie gdzie jeździsz, jest taki sam. Jest ogromna presja. Jesteś odpowiedzialny za życie ludzkie przez cały czas. To nie jest tylko praca. To nie jest tylko te 8 godzin tak zwane, chociaż podejrzewam, że było to więcej, bo jest zapotrzebowanie na kierowców, ponieważ nikt nie chce tego robić. Stres związany z tą pracą jest ogromny. Cały czas masz w świadomości to, że jesteś odpowiedzialny za najdroższy ładunek, jaki możesz przewozić, czyli za życie ludzkie. Człowiek odpowiedzialny dostosowuje swoje życie do tej pracy. To jest styl życia. To nie jest tylko praca, bo praca zaczyna się o 4 rano, 3, kończy się często w godzinach nocnych, albo kierowcy pracują na nocne zmiany niektórzy. Więc trzeba wstawać bardzo wcześnie rano, iść do pracy, tam przepracować 8, 9, 10 godzin dziennie, zależy ile, jakie są zmiany. Nie jest to łatwa robota. Trzeba być cały czas skupionym na tym, co się dzieje. I nie wszyscy są w stanie psychicznie to wytrzymać. Ta praca jest naprawdę psychicznie wyczerpująca. Musisz uważać na wszystko, co się dzieje wokół ciebie, bo przewozisz ludzi. Jeżeli dojdzie do wypadku, ktoś może zginąć. Mało tego, musisz jechać w specyficzny sposób. To nie jest taka jazda jak samochodem osobowym. Musisz myśleć coś, co zrobią inni użytkownicy ruchu drogowego. Przewidywać za nich, co się może stać. Jeżeli nie chcesz mieć wypadku, jeżeli jesteś odpowiedzialnym człowiekiem, to nie możesz pić alkoholu dzień wcześniej, przychodząc do pracy, bo to ma wpływ na prędkość twojej reakcji. To nie jest tak, że to nie pracujesz w biurze, gdzie możesz sobie zrobić imprezę dzień wcześniej, nawalić się jak świnia i przyjść skacowany do roboty.
A człowiek, który ma depresję, przychodząc do pracy na lekach, ja pracowałem w Londynie na czerwonych autobusach, gdzie ruch jest ogromny i firma nie wspiera kierowców. Nie wspiera. Szuka się, za co można kierowcę uwalić, że tak powiem. Pracowałem 8 lat. Stres był nie do zniesienia. Mój lekarz pierwszego kontaktu, kiedy zacząłem mu opowiadać, co się dzieje, jak jestem traktowany jako kierowca przez kierowników, przez superwizorów, tak, przez ludzi, którzy kontrolują te autobusy, kontrolują, jak te autobusy się poruszają. Dał mi medyczną poradę. I powtarzam, to jest medyczna porada. Dał mi 3 tygodnie zwolnienia z pracy na stres w pracy i powiedział, to jest medyczna porada, zmień pracę, bo się wykończysz. I posłuchałem go i zmieniłem pracę, bo naprawdę bym się wykończył. Odchodząc napisałem list rezygnacyjny, że gratuluję wam, dopięliście swego, w tej pracy nie da się wytrzymać, odchodzę. Gdybym tego nie zrobił, to możliwe, że zrobiłbym to samo, co ten człowiek. Ja też potrąciłem pieszego. Na szczęście nie była to moja wina. Człowiek wskoczył mi prosto pod koła. Ja jechałem bardzo wolno, około 3-4 km na godzinę i zatrzymałem się w momencie, kiedy on wskoczył praktycznie. Autobus go dotknął, on przewrócił się na jezdnię, ale mogło to się skończyć inaczej. Mówi się o kierowcach tramwajów, tak, motorniczych, gdzie ktoś wskakuje pod tramwaj, wchodzi pod tramwaj, on nie ma szansy się zatrzymać, bo jedzie na metalowych kołach, po metalowych szynach i droga hamowania jest ogromna. Nie ma szans się zatrzymać, nie może nic zrobić, nie może skręcić. Często i gęsto kierowca też nie ma szans nic zrobić. W przypadku w Katowicach człowiek był doprowadzony do granic swoich możliwości i takich sytuacji jest mnóstwo. Jest mnóstwo różnych sytuacji na drodze. Tak, to jest jedna z takich sytuacji, gdzie Nerwy mogą puścić, po prostu mogą puścić. Jeżeli nie ma wsparcia od firm autobusowych, które wyzyskują ludzi do granic możliwości, bo tak to niestety wygląda, za tą pracę i pan Pinokio potrafi powiedzieć, że dożywocie dla takiego człowieka. A ile zarabia pan Pinokio? Bo on ma chyba miliony w nieruchomościach. 200-300 tysięcy złotych rocznie zarabia? Oficjalnie, plus diety. A ile zarabia ten kierowca? On ma na utrzymaniu rodzinę. Często, gęsto, ledwo wiąże koniec z końcem. Może miał presję w pracy. Może nie miał wyjścia, może zarabia tak mało, że nie mógł się przekwalifikować na nic innego i zmienić roboty, a robota jest naprawdę stresująca. Odpowiedzialna. Dlatego zdarzają się kierowcy, którzy piją. Przychodzą do pracy i piją. Spotkałem takich. Nie radzą sobie, to jest ciężka praca. To nie wygląda z boku na ciężką pracę. Co on robi? Siedzi sobie na dupie cały dzień i trzyma kierownicę. To nie jest ciężka praca. Jeżeli tak myślisz, że to nie jest ciężka praca, to bardzo proszę, zrób prawo jazdy na autobus i popracuj 3 lata. Albo 5. I zobacz, czy to nie jest ciężka praca. Za te pieniądze, które zarabia kierowca, za tą odpowiedzialność, którą ponosi, ja się cieszę, że udało mi się wyjść z tego szamba, jakim są autobusy miejskie, bo to jest praca na chwilę. To można przyjść na chwilę, jak się nie ma innej pracy i popracować i uciec dalej gdzieś, coś zmienić. Ale jak wpadniesz w tą pułapkę, gdzie zarabiasz minimalną krajową, czy tam, nie wiem, może troszeczkę więcej, to Nie masz siły psychicznie, nie masz siły robić czegokolwiek innego, bo ta praca wykańcza. To jest wykańczalnia ludzi. Kierowcy, którzy pracują całe życie na miejskich autobusach, tuż przed emeryturą umierają. Rok przed emeryturą, najwyżej rok, dwa żyją na emeryturze. To jest maks. I do piachu. Bo stres ich wykańcza. Stres przez całe życie sprawia, że przychodzi moment odpoczynku i ciało mówi nie. I jest koniec. Także zanim ktoś wyda wyrok na tego kierowcę, ja bym bardzo prosił, żeby sobie parę lat popracował na miejskich autobusach i zobaczył, czym ta praca pachnie.